Renomowany przysmak z ciasta francuskiego, który zachwyca wszystkich. Rozwałkuj ciasto francuskie wałkiem. Odetnij brzegi. Posmaruj ciasto kremowym serkiem z ziołami. Wyjmij wędzonego łososia z opakowania. Połóż plastry łososia na cieście. Rozwałkuj inną warstwę ciasta francuskiego. Odetnij brzegi ciasta. Pokrój masło na kawałki. Rozpuść w kuchence mikrofalowej. Posmaruj ciasto masłem. Zetrzyj kilka ząbków czosnku na całej powierzchni. Umyj koperek w wodzie. Osusz papierowymi ręcznikami. Posiekaj drobno koperek i posyp warstwę ciasta. Przykryj nadzienie ciastem. Podziel na równe kwadraty. Pokrój kwadraty ciasta. Uformuj kokardki za pomocą dwóch widelców złączonych razem. Wymieszaj jajko widelcem. Posmaruj kokardki roztrzepanym jajkiem. Posyp nasionami sezamu. Piecz przez trzydzieści pięć minut. Umieść kremowy serek w misie blendera. Podsmaż nasiona sezamu. Namocz ząbki czosnku w wodzie i obierz. Dodaj na patelnię. Wlej olej roślinny. Smaż, aż się zarumienią. Umieść czosnek z nasionami w blenderze. Dodaj posiekaną pietruszkę, sól, czarny pieprz. Zmiksuj sos. Mini bułeczki sycące i łatwe do przygotowania. W połączeniu z ulubionym sosem stają się prawdziwą rozkoszą.